Siemano kolano, z tej strony OLAF, to jest kolejny odcinek z Orlika na Perle. Dzisiaj ze mną Oliwier. A dzisiaj będę strzelał Oliwierowi rzuty wolne, albo nie skąd, więc dzisiaj tak bardziej tak na środek stawiłem kamerę, żeby bardziej było widać. Więc co, zaczynamy, nie? A i zostawcie pod tym filmem 10 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek.
Piłka. Obstawiajcie, kto wygra, Oliwier czy Ola.
No.
Potem zmiana, Ola broni, Oliwier strzela. Po 10 strzałach zmiana. Tony pali, Tony pije. Widzowie. Potem może odcinek z Clash Royale wpadnie.
No.
Dobra.
Gotowy?
Tak.
To już. Mój pierwszy strzał. O Jezu. Nie wyszedł. Będziemy tak nagrywać 10 albo 15 minut.
Bo Ola skończy 10, ja skończę 10 strzałów i wtedy kończymy odcinek.
Okej. O no kurczę. Znowu to samo.
Pam, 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 pam.
Aj. Było w środeczek.
Pierwszy celny strzał.
No.
No.
No kurde, no znowu w tym samym miejscu, no 3 razy już. No znowu środek.
Ile ci zostało strzałów?
Co?
Ile ci zostało?
4 z 5?
Okej.
Aj. Jeszcze zostały mi 4 strzały, a potem Oliwier. O Jezu. Mam nadzieję, że coś widać.
No i weszło.
Kurwa.
No, pierwsza bramka. Ajajaj.
Ale kurwa mam pecha. Ile ma strzałów?
Jeszcze trzy. W sumie nie, dwa.
Dwa?
Dwa, no.
Okej.
O kurde. Widzicie, nawet wróciła jeszcze.
A to ostatni strzał.
No nie.
Na TikToku alarmator na jedno.
No dobra, teraz to Oliwier będzie strzelał. Zrobimy cięcie i wrócimy za chwilę.
Już, już. Jesteśmy z powrotem, teraz Olaf broni, a ja strzelam. Olaf ma 10 strzałów miał i tylko raz trafił. Mój pierwszy strzał.
Ajajaj.
Pierwszy trafiony. Uwaga, teraz drugi strzał. Dobra, obroniony. <laughs> Mój trzeci strzał teraz będzie. Było widać piłkę, to zrobimy. Tak. Dobra, czwarty strzał teraz będzie.
Jest to od razu?
Nie. Pogubiłem się tam. Zrobimy teraz lewą nogę. Dobra, jeszcze. To był już, to był mój piąty strzał, teraz jeszcze pięć mam strzałów. Dobra, szósty strzał. Mam tylko jedną bramkę. Czyli tak, Olaf. Dobra, drugą bramkę już mam. Jeszcze cztery strzały.
Jeszcze 3. A na razie ja wygrywam, więc jest dobrze.
I to jeszcze nawet.
No, już jeszcze dwa strzały. Jeszcze dwa. Dobra, jeszcze jeden strzał. Teraz okienko. Dobra, wygrywam tak i tak. 2-1 w konkurencjach bronienia i strzałów. Może dla widzów.
Ile jest? Ile minut?
Mało. Szybka poprzeczka może jeszcze.
No. Możemy jeszcze poprzeczkę challenge, jak to by się nazywało po angielsku?
Chyba challenge.
No, kurwa challenge. Prawie było.
A mam słupek.
No.
Mamy po jednej szansy i kończymy odcinek.
No.
Dopiero Ola, potem ja.
Ale nie liczyło się.
Niestety. Poprzeczka. <laughs> Ustaw mi tam piłkę.
Co?
Dobra.
Kończymy?
Jeszcze mój strzał i kończymy.
Dobra.
To dla was, widzowie. Sayonara.
Jak teraz ja jeszcze trafię poprzeczkę, to zostawiacie tutaj 10 łapek w górę.
A jak Ola trafi to 10, jak ja trafię to 100.
Tak.
No.
Ale i tak możecie zostawić.
Dokładnie tak.
To kończymy.
Siemano, siema.
Na razie i do zobaczenia. Na razie, cześć.
A.
Nie.